Cześć Byniu, jeśli masz czas, to zapraszam Cię na mój drugi kanał, na którym będę umieszczał to, co najbardziej lubisz, czyli szoty, ale będą one związane tylko i wyłącznie ze światem e-sportu. Link w opisie, polecam.
Jedź już, diabeł jebany. Na prostej to my nie będziemy mieli szans, że jakieś.
Będziesz go ten? Blokować go będziesz? Już jest blisko.
Zobaczymy.
Już jest za tobą.
Mhm.
Dobra.
Co jest?
Dzień dobry, sponsorem odcinka jest sieć serwerów CSGO howtokill.pl. Możecie tam owocnie spędzić czas w wolnym czasie. Link w opisie, polecam.
Do zobaczenia za tydzień. O kurwa! Nie zmieściłem się. S, o kurwa, znowu! S-a! Jest nowy rower, jest to ja go, wiesz, jak wnoszę go po schodach, czy coś patrzę, czy nie ma, nie. A co to jest? <gasps> Co jest, kurwa? Ja pierdolę! Plastik tu jest wgięty, ty. No bez kurwa jaj. I to mnie wkurwia. Że człowiek dba jak o dziecko własne bardziej dba, dziecko swoje nie będę tak dbał. A tu już jakieś rysy są, ty.
Dobra, wszystko jasne.
Ty, Tom kurwa na melanżu.
Poczekacie z zakładnikiem traktorem przyjadą i działacie.
Jak graliśmy w Uno, siedział z telefonem i miał głośnik.
A ja postaram się tutaj z naszej strony zebrać chłopaków. Halo?
Miał głośnik jakiś JBL-a i miał połączony głośnik z telefonem i z telefonu bindy kurwa puszczał na imprezie.
Słyszymy się wszyscy? Tak. Zebrać chłopaków, żeby po prostu w razie czego jakby coś poszło nie tak, żeby wjechać, nie?
Poważnie mówię. Oszalałem. No kurwa, nie żartuję, nie? <laughs> Poważnie. Siedzieliśmy, graliśmy w Uno, a on siedział kurwa z komórką.
Może jakąś blokadkę czy coś?
Druga osoba trzymała głośnik, a on kurwa puszczał jakieś rzeczy.
No ta blokada z takimi tymi ciężarówkami.
<laughs> Nie no, takim. Już widzę lepiej teraz. On mi dał jakieś kurwa coś chujowego mi dał, powiem ci.
Mhm. Coś, no.
O kurwa!
<laughs>
<laughs> Nie no, ja nic nie widzę, to co on mi dał?
Poprowadzę.
Nie!
Trzyna.
Jebać pongowskiego knuta. Jak się zgłaszało kanały?
Kto ma ochotę doliczyć jeszcze +1 grandę do tego, żeby zorganizować napad, ja go porwę na chwilę w jedno miejsce, a dogadajcie się, kto jest zakładnikiem, kto... Przygotujcie po prostu napad, poczekajcie, Pago przyjedzie, kurwa, Grande przyjedzie na gotowe, Grande przyjedzie na gotowe i co?
<laughs> Teraz co kurwa wyjechał, pierdolony. <laughs> Kurwa, <laughs> jak się ciągnie. O kurwa. O ja pierdolę! Felipe, ratunku!
Ty?
O, byłem, słuchaj, stałem na parkingu policyjnym.
Tak.
I wiesz, właśnie na telefonie ogarnąłem, żeby, bo kurwa nie mogę się do ciebie dodzwonić. A tu je...
Mhm. No tylko SMS-y, no.
Kurwa! Skurwysynu!
Pierdolę, ja
Wysyłam GPS-a! Pytał, jak idę, dobrze idę? Ja mówię, dobrze, Riz, tak, musisz, wiesz. U mnie nie widać? No właśnie, nie wiem. Ja nie wiem, no ja w sumie się nie różnię jakoś faktycznie, no nie wiem. Znaczy dobrze to wygląda, ale... <laughs>
Taki jesteś? Poczekaj.
Nie wiem, ale popierdoli mi się naprawdę. Dzień dobry.
Ajajajaj. Dzień dobry, słuchajcie, panowie, jest pewien problem.
O!
No, co się stało?
Mój przyjaciel tutaj włożył sobie butelkę.
W dupę?
I właśnie ciężko. Boimy się, że się rozbije, a z drugiej strony, z drugiej strony, <laughs> z drugiej
Ale panowie, ale
Proszę pana!
strony.
nie chcę mówić, ale to kolega mi wsadzał wbrew woli mojej.
Chwila, chwila, chwila. Sekundka.
Nad czym się musiałem zastanowić?
Życiem.
Jakim życiem?
Moim.
Taka jesteś?
Jaka?
Mam skoczyć?
O kurwa.
Żyję, Felipe! Maja chyba źle upadła. Nie do tych masek. Można tak w maskach?
No nie można, ale oni się boją, wiesz?
Ale wcześniej policjant we mnie wjechał pod komisariatem, tak nie wiem.
No.
Szybciej jeszcze niż wyjechał, chyba wypadł z zakrętu i zajebał, jak stałem. I mówi do mnie, ja mówię, że oni mówią do mnie, że ja mam maskę, że w masce nie wolno. I ja mówię, no dobra, a pan kurwa 100 na godzinę wjechał w auto zaparkowane, w którym ja siedziałem, to też nie wolno. Ja mówię, no to pan ma maskę, ja wjechałem w pana i jesteśmy kwita. <laughs> No i chuj.
Ja pierdolę.